Cześć Wam! Tak, to ja, Rafał Baran z szukającprzygody.pl. Wracamy na YouTube'a. Zapraszam na nowy odcinek. Jak pewnie sami zwróciliście uwagę, nie było nas ponad miesiąc czasu na YouTubie. No było to spowodowane kilkoma czynnikami. Po pierwsze, chcieliśmy troszeczkę sobie odpocząć i Emilia już weszła w taki stan dorastania, że teraz zabawa z nią to już sama przyjemność. Niestety muszę poświęcać jej dużo więcej czasu na to, żeby rozwijać jej na przykład język polski, uczyć się z nią, pokazywać jej nowe rzeczy i co chwilę spędzać z nią czas. Emilia w zasadzie już prawie chodzi, ale o Emilii będzie jeszcze później. Kolejny czynnik, słuchajcie, chciałem sobie odpocząć. Jak pewnie wiecie, YouTube to nie jest moja podstawowa sprawa, o czym też informowałem Was wielokrotnie. To jest dodatkowe zajęcie, gdzie staram się tak naprawdę dzielić swoją wiedzą na temat Filipin i przekazywać ją po prostu Wam w jakiejś takiej przyjemnej formie. Chciałem sobie od tego odpocząć i chciałem sobie po prostu skupić się na mojej normalnej pracy, czyli informatyka, bo dostałem dużo, dużo nowych zleceń. No i też chciałem po prostu dodatkowe sobie pieniądze zarobić z tego powodu, a na YouTubie no nie zarabiam tak naprawdę bardzo małe pieniądze, z których nie jestem w stanie się utrzymać, więc to jest dla mnie taka, tak jak mówię, forma rozrywki. Mam nadzieję, że rozumiecie to. I pamiętajcie, to też nie są przeprosiny, bo ja tak naprawdę nie mam za co przepraszać. Tak jak wspomniałem, ja nie jestem typowym YouTuberem. Ja nagrywam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mam czas, kiedy mam coś ciekawego wam do pokazania. No jak wiecie, teraz w okresie pandemii, poblokowania wysp na Filipinach, no nie ma za dużo tych rzeczy do pokazania. My zresztą większość czasu spędzamy w domu, a jak już jedziemy gdzieś sobie odpocząć, to chcemy po prostu odpocząć sobie, a nie chcemy tego po prostu nagrywać, bo to też są nasze prywatne sprawy. Zresztą bardzo często teraz jeździmy do Walencji, tam gdzie mamy naszą działkę, tam gdzie Krystyni rodzina też mieszka i tam już dużo rzeczy już widzieliście. Jeżeli będą jakieś nowe rzeczy do pokazania tam, to na pewno będziemy to pokazywać. Ale ogólnie, co się działo przez ostatni miesiąc, jak mnie nie było na YouTubie? Pierwsza sprawa, która wypłynęła miesiąc temu, o której ja się tak naprawdę dowiedziałem, jest taka totalnie nietypowa. Nie mogę niestety tutaj wpływać i opowiadać wam o szczegółach całego tego postępowania, no bo to są, uważam, że to są dosyć prywatne sprawy. Natomiast miesiąc temu skontaktowała się ze mną filipińska policja, która przez znajomości kogoś z obcokrajowców dowiedziała się, że ja jestem Polakiem i skontaktowała się ze mną w takiej sprawie, że napisali do mnie, że mają po prostu Polaka starszego, który jest w areszcie w Dumaguete i on nie potrafi mówić w języku angielskim. I proszą mnie, żebym przyszedł do niego do celi i porozmawiał z nim w języku polskim, dowiedział się tak naprawdę, o co mu chodzi, co się stało i dlaczego w ogóle został zatrzymany. No oczywiście pierwsze co zrobiłem, to pojechałem tam, dostarczyłem mu jakieś jedzenie, no bo był oczywiście bez pieniędzy. Okazało się, że rzeczywiście on mówi w języku angielskim, ale bardzo, bardzo podstawowym, więc oni się po prostu nie mogli z nim za bardzo dogadać. Wszystko to powyjaśniałem. Okazało się, że on ma zarzuty jakieś takie naprawdę bardzo błahe, no ale musieli go zatrzymać na komisariacie i było to spowodowane tym, że Po tym, co on zrobił, on został zwolniony, natomiast on nie rozumiał tego, że ma się stawić na rozprawę i kiedy. I dlatego zatrzymali go ponownie, no bo nigdy nie byli pewni, czy tak naprawdę on się stawi na rozprawę. Dzięki moim wyjaśnieniom i pierwszemu spotkaniu w sądzie został oczywiście wypuszczony i teraz ta sprawa dalej się ciągnie. Ja, co ciekawe, jestem zawsze proszony razem z nim, żebym przyszedł do sądu i robił za tłumacza. Co też jest dla mnie szokiem, no bo język angielski, nawet ja bym powiedział, że nie mówię perfekcyjnie. Też nie wszystko zawsze oczywiście rozumiem, no ale przez ostatnie 6 lat w zasadzie tylko tym językiem się posługuję. No ale oczywiście staram się pomóc, jak mogę. Oczywiście ambasada została o tym poinformowana, jego rodzina w Polsce też została o tym poinformowana i obie strony mi bardzo dziękują za to, że poświęcam swój prywatny czas, no i po prostu staram się mu pomóc. Sytuacja jest naprawdę trochę taka dziwna, no bo no te rozprawy, słuchajcie, się ciągną i ciągną, ciągną. Ale na temat tych rozpraw i tego sądownictwa, jak to wygląda na Filipinach, to ja może nagram całkowicie osobny odcinek, bo to też dużo o tym można by opowiadać, a nie chcę was po prostu tym akurat teraz zanudzać. Jeżeli was to interesuje, zostawcie komentarz, a będzie na pewno odcinek kolejny o tym. Kolejna sytuacja, która miała miejsce w ostatnim miesiącu, to była taka naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo dołująca, ponieważ niecałe 2 tygodnie temu zmarł mój bardzo bliski przyjaciel, Irlandczyk na wyspie Siquijor. Miał wypadek na motorze. No i niestety teraz troszeczkę tak też dobiło, można powiedzieć. I to nie tylko nas, bo ta osoba akurat miała bardzo dużo znajomych. Ja nie chcę tutaj mówić imienia i nazwiska tej osoby, bo może ją kojarzycie. Natomiast to nie był Polak, ale był bardzo blisko związany z całą Polonią Polaków na Siquijorze, tak samo jak i w Dumaguete. No i ta sytuacja nas troszeczkę taka dobiła. Jak wiecie, w tym momencie podróżowanie pomiędzy wyspami jest całkowicie zablokowane. Wydostanie się z Filipin, czy dostanie się na Filipiny w ogóle graniczy z cudem. Dlatego przez ostatnie 2 tygodnie byliśmy naprawdę tak dosyć grubo zdołowani i sami nie wiedzieliśmy, co robić. Nawet nie miałem ochoty już później nagrywać. Miałem zacząć nagrywać 2 tygodnie temu, ale po prostu powiedziałem sobie, że dam sobie troszeczkę czasu na to, żeby jakoś uspokoić swoje emocje z tym związane, wyciszyć się i też znowu odpocząć po tym wszystkim, co się stało, a mieliśmy też troszkę problemów z tym i dużo do załatwiania różnych, różnych rzeczy. No ale ten temat już powiedzmy się wyjaśnił, więc no i to już było 2 tygodnie temu, więc akurat wszystko jakoś tak powiedzmy dochodzi do siebie. No i kolejna sprawa to urodziny Emilii. Emilia, jak pewnie wiecie, skończyła roczek. W zeszłym tygodniu mieliśmy wielką imprezę na 70 osób. Niestety nie nagrywałem tego odcinka, ponieważ powiem wam szczerze, że byłem przygotowany na to, żeby nagrywać, natomiast było tak dużo osób, tak dużo naszych znajomych, z którymi chcieliśmy się spotkać, z którymi chcieliśmy porozmawiać. Ja też musiałem się Emilią zajmować prawie cały czas, no bo Krystyn rozmawiała z gośćmi. To wszystko tak po prostu trwało bardzo, bardzo szybko i nie było nawet, słuchajcie, chwili, żeby po prostu wyciągnąć kamerę i nagrywać. Zresztą też nie chciałem się jakoś tak, powiedzmy, Nie chciałem się w to po prostu angażować, bo wiedziałem, że może niektórzy goście sobie tego nie życzą, żeby byli nagrywani. Niektórzy może po prostu czuliby się troszeczkę nieśmiale. Ja też nie chciałem, żebym wyglądał takiego, że latam z kamerą zamiast porozmawiać z osobami, które zaprosiliśmy, więc po prostu powiedziałem sobie, dobra, ja to odpuszczę. Natomiast zatrudniliśmy fotografa, który nagrywał, który robił nam zdjęcia, który zrobił zresztą bardzo ładne zdjęcia, bo teraz je widzicie właśnie na przebitkach. I naprawdę, słuchajcie, jesteśmy z tego zadowoleni, bo to jest najlepszy prezent dla nich, dla nas. Przynajmniej ja też jestem na tych zdjęciach i mamy wam co pokazać, mamy też co wysłać do rodziny, do Polski, mamy co wywołać i powiesić sobie na ścianie, więc zdjęcia są naprawdę bardzo ładne. Przygotowania były ogromne co do tego, można powiedzieć, że część gości się śmiała, że przecież to wygląda jak tak naprawdę bardzo dobre wesele, a nie urodziny, pierwsze urodziny dziecka. Natomiast no, my to zrobiliśmy z taką pompą, o czym zresztą wcześniej też widzieliście w filmikach, gdzie szukaliśmy już miejsca na to. Natomiast z tamtego miejsca oczywiście na samym początku już zrezygnowaliśmy, bo się okazało, że jest za daleko, no i oczywiście za drogie. Zrobiliśmy to troszeczkę bardziej kameralnie, na 70 osób, miało być troszeczkę więcej, no ale pandemia i inne problemy. Wzięliśmy duże miejsce, duże takie, gdzie mogliśmy tak naprawdę rozstawić stoliki bardzo daleko od siebie, żeby ludzie mieli tą swoją przestrzeń i social distance zachowany, więc wszystko było zgodnie z normami, powiedzmy, z tego co wiemy, co nam właściciel tego miejsca powiedział, było zachowane, więc też się cieszymy. No a Emilia po prostu, jak sami widzicie na zdjęciach, no to już jest mała księżniczka, która jest cały czas uśmiechnięta, która robi swoje przepiękne minki i bardzo się cieszymy, że tak zdrowo i tak pozytywnie nam tutaj rośnie cały czas. Co też jest kolejną ciekawostką, o której nie wiem, czy ja wam mówiłem wcześniej, natomiast planowaliśmy oczywiście lecieć w grudniu do Polski. Mieliśmy być w grudniu, na początku grudnia. Mieliśmy zostać do stycznia, lutego. Było to spowodowane tym, że moja siostra, moja jedyna siostra, którą mam, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, Karolina, ma ślub. Ma ślub 12 grudnia, czyli dosłownie za 3 dni, bo dzisiaj jest 9 grudnia. I mieliśmy być na tym ślubie. Natomiast widzicie, jaka jest sytuacja, po prostu nie było takiej opcji, żeby po prostu lecieć do Europy w trójkę z różnego rodzaju przesiadkami, bo nigdy nie wiadomo, gdzie by trzeba było zostać na kwarantannie, co by wyszło znowu nowego, czy samolot nie by został odwołany. Najbardziej się baliśmy tego, że utkniemy gdzieś pośrodku <laughs> świata z małym dzieckiem rocznym i będziemy mieli po prostu problemy, że trzeba będzie zostać tam tydzień czy dwa i to już nawet nie chodziło o kwestie finansowe, tylko po prostu problemy z tym związane, bo pewnie wtedy byśmy i tak ominęli ślub Karoliny i jeszcze nasza wycieczka by trwała parę miesięcy, <laughs> żeby dostać się tutaj, żeby później wrócić i tak dalej. Więc całkowicie z tego zrezygnowaliśmy. To troszkę to też zdołowało, no bo chcieliśmy zobaczyć rodzinę. Najbardziej nam brakowało oczywiście rodziców i najbliższej rodziny i chcieliśmy też, żeby w ogóle wszyscy zobaczyli naszą córkę Emilię, bo jak pewnie wiecie, no Emilia jeszcze nie była w Polsce, nikt z mojej rodziny najbliższej też jeszcze nie był tutaj na miejscu, no bo wszystko się zaczęła ta pandemia i no Emilia ma już roczek, a tak naprawdę jeszcze dziadków nie widziała i to nas troszkę smuci.
No ale to wszystko będzie do nadrobienia, mam nadzieję, w przyszłym roku. Na Filipinach, słuchajcie, dalej jest to samo, a mianowicie duży problem z komunikacją, z przemieszczaniem się i tak dalej, i tak dalej. Wyspy do dnia dzisiejszego dalej są wszystkie poblokowane. Znaczy może niektóre wyspy się otworzyły, ale to tylko i wyłącznie to jest takie pseudo otworzenie się, bo dalej trzeba robić testy na koronawirusa i na inne rzeczy, albo czekać na kwarantannę, odbyć gdzieś tą kwarantannę. To jest w ogóle, słuchajcie, tak bardzo skomplikowana sprawa, że my dalej nie możemy się dalej wydostać z wyspy Negros. Nawet gdybyśmy chcieli jechać na Cebu, to musimy odbyć kwarantannę albo musimy robić testy na koronawirusa. Gdybyśmy chcieli na przykład przedostać się na wyspę Siquijor, tam gdzie spędziłem wcześniej 4 lata, też nie możemy tego zrobić, bo musielibyśmy odbyć 14-dniową kwarantannę. Co jest ogólnie śmieszne, no bo jeżeli byśmy tam chcieli pojechać na 3-4 dni, żeby sobie odwiedzić znajomych, żeby coś zobaczyć, to by się okazywało, że 14 dni musimy mieć kwarantannę, jak przyjedziemy tam, po czym spędzić te wakacje, a następnie wracając do Dumaguete mieć kolejne 14 dni kwarantanny. Niestety tak to jest, słuchajcie, zorganizowane i działa to na 100% tak. To paranoja jest już do tego stopnia, że wyspa Siquijor, która słynie z tego, że nie ma żadnych przypadków. Nie ma żadnych przypadków udokumentowanych i oni się z tego szczycą, że ta wyspa jest po prostu 100% bezpieczna. No to jeżeli ta wyspa jest 100% bezpieczna i jeżeli ktoś chce przyjechać do Dumaguete z wyspy Siquijor, to dalej musi spędzić 14-dniową kwarantannę. Rozumiecie ten absurd? Mam teraz znajomego, który mieszka na Siquijorze, prowadzi tam biznesy i już powiedział, że nie wytrzymuje tej sytuacji na Siquijorze, dlatego chce przyjechać do Dumaguete, nieważne czy ma spędzić 14 dni nawet kwarantanny, którą zresztą spędził i wyszedł 3 dni temu z kwarantanny i teraz zaczyna dopiero żyć. Powiedział, że na razie nie ma pomysłu, żeby wracać na wyspę Siquijor, bo wyspa Siquijor to jest po prostu wyspa duchów. Tam praktycznie wszystko jest pozamykane, wszyscy siedzą w domach albo gdzieś wychodzą na plażę, albo cokolwiek robią, ale restauracje, resorty, wszystko jest po prostu pozamykane. I działa tylko kilka restauracji, może kilka resortów, ale to też weekendowo, no po prostu nie ma turystów. Pamiętajcie, że ta wyspa tylko i wyłącznie słynęła z tego, że mają po prostu turystów i na tym ludzie tam zarabiali pieniądze. Już pomijając fakt, że zaczęło się podobno tam robić też nie tyle nieciekawie, że jest coraz więcej rabunków, coraz więcej ataków, kradzieży torebek czy różnych rzeczy. Tutaj nie chcę akurat mówić dokładnie, bo nie śledzę tego tematu, natomiast to są informacje, które przekazują mi moi znajomi. To nie jest tak, że boją się o swoje życie, natomiast no, tych rabunków, tych ataków na jakieś osoby dochodzi dużo, dużo więcej w tym momencie niż normalnie było wcześniej. Jeżeli już mówimy o przypadkach, tutaj też warto wspomnieć o tym, że na Negros Oriental, czyli na połowie wyspy Negros, na której w tym momencie mieszkamy, ogólnie jest aktywnych przypadków 94.
To nie są jakieś ogromne liczby w porównaniu do tego, co się dzieje w Europie. Natomiast Filipińczycy tutaj też do tego podchodzą bardzo, bardzo jakby restrykcyjnie. Na pewno jest to spowodowane tym, to co też zrozumiałem po pewnym czasie, że boją się wpuszczać po prostu osób, bo jak pewnie wiecie, na Filipinach służby medyczne nie są na jakimś wysokim poziomie. Też jest mało tych szpitali w porównaniu do ilości osób, która by potrzebowała pomocy. I oni się po prostu boją tego, że nagle będzie takie wielkie po prostu przesilenie przypadków i nie będą mieli gdzie po prostu tych osób położyć, nie będą mieli jak im po prostu pomóc. I to rozumiem. Zablokowanie tych wysp też bardzo pomogło, bo ludzie się nie przemieszczają pomiędzy wyspami. Dalej na każdych poszczególnych wyspach jest bardzo mało przypadków i Filipiny ogólnie źle w tym nie wypadają. Natomiast boją się tej sytuacji, że jak otworzą granice, no to po prostu będzie źle. Na pewno też zapytacie, a co z turystami, kiedy otworzą się Filipiny? No słuchajcie, dalej nic na ten temat nie wiemy. Na ten moment jedyne, co się otworzyły Filipiny, to na osoby, które mają jakiś powód, żeby przylecieć na Filipiny i to już jest po prostu łatwiej. Jeżeli na przykład masz żonę, masz dziecko, masz jakiś biznes tutaj, możesz przylecieć na Filipiny, ale też musisz odbyć 14-dniową kwarantannę w miejscu docelowym. Miejsce docelowe, jak to wygląda? Jeżeli przykładowo ty lądujesz w Manili, no to masz tam czekać na wynik testu, swab testu, który robisz na miejscu. Jeżeli ten wynik dostaniesz następnego dnia, więc wychodzisz już z hotelu i organizujesz sobie transport, żeby dostać się na przykład samolotem do Dumaguete. Jeżeli dostaniesz się już tym samolotem do Dumaguete, tam już cię specjalnym środkiem transportu przewożą z lotniska do portu, tam czekasz na prom, tam też cię znowu odbierają i jedziesz na kwarantannę, czyli kwarantannę odbywasz w miejscu docelowym, tam gdzie powinieneś dojechać. Kwarantanny są spoko, bo oczywiście można to zrobić za darmo w jakimś takim publicznym miejscu, w namiocie czy tak dalej, to jak to tam nazywają, ale też można zrobić w jakimś prywatnym resorcie. Oczywiście nie ma się dostępu do basenu, nie ma się dostępu do jakichś tam wszystkich innych wygód, nie można za bardzo wychodzić z pokoju, ale można wyjść sobie na przykład na werandę przed domem. I te pokoje są dużo, dużo, dużo tańsze niż były to oczywiście w high seasonie, więc tutaj akurat to fajnie poszło, bo za super pokoik w fajnym resorcie z super naprawdę widokiem płaci się 500 peso za dobę. To jest jakieś 35 zł za dobę, więc to jest naprawdę, słuchajcie, cena rewelacyjna. Oczywiście nie ma w tym wyżywienia, natomiast tam są różne firmy, gdzie można zamówić jedzenie na dowóz albo mieć jakiegoś znajomego, który ci to jedzenie po prostu dostarczy, tak samo jak i inne produkty. Tak to w tym momencie się odbywa. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej na ten temat, jak przechodzi się właśnie kwarantannę, jak wygląda cały proces uzyskania wizy, przylotu do Manili czy przylotu do Cebu i dostania się na prom i inne rzeczy, słuchajcie, napiszcie mi komentarz, bo to nie znam oczywiście, nie przeżyłem tego na własnej skórze, natomiast kilku moich znajomych w ciągu ostatniego miesiąca przyleciało na Filipiny na podstawie właśnie dokumentów, które załatwiali. Jeżeli ten temat Was interesuje, zostawcie komentarz, a obiecuję, że w ciągu paru dni następnych nagram odcinek o tym, jak to dokładnie wyglądało, jakie były problemy.
Jakie były absurdy oczywiście tego wszystkiego, więc czekam na komentarze. Dzisiejszy odcinek to w zasadzie takie wprowadzenie do tego, co zaczniemy robić dalej. No bo tak jak wspomniałem, chcemy wrócić na YouTube'a, chcemy wrócić na YouTube'a systematycznie, ale też po takiej przerwie pewnie dużo rzeczy właśnie chcielibyście usłyszeć, co tak naprawdę się dzieje, jak to nasze życie wygląda. Więc słuchajcie, nasze życie w zasadzie w ogóle się nic nie zmieniło przez ostatnie 7-8 miesięcy. Wygląda to wszystko tak samo. Dumaguete samo w sobie jest otwarte. Można się poruszać wszędzie, trzeba oczywiście mieć ubraną maseczkę. Nie trzeba nosić przyłbicy. Przyłbica tylko do kilku takich miejsc znaczących, na przykład właśnie do sądu, czy do biura imigracyjnego trzeba wnieść. W centrum handlowych nie trzeba nosić przyłbicy. Można poruszać się w zasadzie wszędzie. Checkpointów czy policji na ulicach już w zasadzie nie ma. Wszystko odbywa się tak naprawdę normalnie. Wszystkie centra handlowe, wszystkie resorty, wszystkie inne miejsca są pootwierane. Oczywiście w tych miejscach jest dużo mniej teraz ludzi, no bo nie ma turystów. I to w sumie jest trochę, powiem wam, takie naprawdę fajne. No bo przynajmniej jak jedziemy gdzieś, to wiemy, że sobie możemy odpocząć, nie musimy się niczym innym przejmować. Jest dużo mniej ludzi, dużo więcej miejsca, ciszej. Nie tak jak u mnie na werandzie, co akurat teraz siedzę. No, ale mniej więcej tak to tak naprawdę wygląda. My dużo pracujemy, Krystyna się bardzo dużo zajmuje Emilią, ja bardzo dużo pracuję. Staram się codziennie też parę godzin z nią spędzić, dlatego to wszystko tak powiedzmy ciężko było poukładać. A i też co ciekawe, słuchajcie, co czym kiedyś wspomniałem chyba w jednym z ostatnich filmików, zacząłem grać w badmintona, czyli w tak zwaną tą kometkę chyba po polsku, tak? Jest to, słuchajcie, rewelacyjny sport. Gram prawie codziennie po jednej godzinie ze znajomymi. Poznałem taką grupę znajomych, też obcokrajowców i gramy sobie wspólnie. Słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo fajny sport. Nigdy nie przypuszczałem, że mi się to po prostu spodoba, ale już gram naprawdę na jakimś takim całkiem niezłym poziomie. To już nie jest takie przebijanie tylko lotki, tylko też naprawdę już ścinanie, jakieś inne pierdoły, więc złapałem bardzo, bardzo dużą zajawkę na to i tak mi się to po prostu podoba i nie wychodzi to drogo, więc na tym też spędzam czas. To jest chyba, słuchajcie, ta jedna taka rzecz, która po prostu zawsze trzeba mieć gdzieś tam jakieś hobby, jakąś rzecz, żeby coś po prostu robić, żeby po pierwsze utrzymać się witalnie i dobrze, mieć trochę ruchu, a też żeby się tym zainteresować, nie siedzieć cały dzień przed komputerem i nie narzekać, jak to po prostu życie jest złe. Więc to mnie akurat tak troszeczkę uspokoiło, zrzuciłem parę nawet kilogramów przez to, więc ogólnie jest wszystko ok. Słuchajcie, i to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Znaczy, <laughs> podobał czy nie podobał. Tak naprawdę to było takie wprowadzenie informacyjne, co się tak naprawdę działo na Filipinach przez ostatni miesiąc. Jeżeli wam interesuje was jakiś z tych tematów, o którym wspomniałem, proszę napiszcie to w komentarzu. Też czekam na wasz odzew, czy jakie filmiki chcecie zobaczyć. Zależy mi na tym, żebyście to wy mi napisali, co was interesuje, bo dla mnie... <sighs> Ja to nagrywam filmiki dla was. To nie jest tak, że ja potrzebuję te filmiki nagrywać, żeby jakoś się uzewnętrzniać. Ja chcę wam coś przekazać, jakieś informacje, które wam się mogą spodobać. Jeżeli oczywiście jesteś pierwszy raz na tym kanale i nie widziałeś tych filmików wcześniejszych, to zapraszam do archiwum. Tam są filmiki i poradniki na temat różnych aspektów życia na Filipinach. Pozdrawiam was serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!